Gdy jednak nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg wysłał do serc naszych ducha Syna swego, który woła Abba Ojcze. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej.
Laudetur Jezus Chrystus. Dzisiejsze Słowo Boże bardzo duży nacisk kładzie na pewną rzeczywistość. Nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Będą wzywać imienia mego, a ja będę im błogosławił. Na samym początku chciałbym zwrócić uwagę na błogosławieństwo. My nie zdajemy sobie sprawy, jaki to konkret. Jak ważne jest to, żeby rodzice błogosławili swoim dzieciom. Aby małżeństwa błogosławiły się wychodząc do pracy, wykonały znak krzyża na czole. Kiedy dzieci kładą się spać, jak piękne jest to, żeby rodzice podeszli do takiego dziecka i wykonały ten gest błogosławieństwa. Pamiętam kiedyś, jak jeden z księży opowiedział mi niesamowitą historię, kiedy rozmawiając z parą, która nie mogła mieć dziecka, w trakcie rozmowy doszli do wniosku wspólnie, że byli przeklęci. Wiem, brzmi to strasznie, ale zacznijmy od samego początku. Para, która spotkała się z wielkim cierpieniem. Para, która zrozumiała, że lekarze nie są już w stanie pomóc, żadną metodą. Przyszli do księdza, aby z nim porozmawiać. I ksiądz, kiedy usłyszał, że mama tej kobiety wyrzuciła ją z domu, kiedy przyprowadziła narzeczonego, powiedziała, że z takim człowiekiem nie chce mieć nic wspólnego, bo nie zapewni jej przyszłości, bo jest biedny. Powiedziała, że nie przyjdzie nigdy na ich ślub, że nie będzie im błogosławiła. Od tamtego momentu są razem 10 lat. Są po małżeństwie sakramentalnym, ale nie mogą mieć dzieci.
I ksiądz powiedział im, że błogosławieństwo ma niesamowitą moc, aby poszli do mamy, jeśli mają odwagę, uklęknęli przed nią i poprosili o błogosławieństwo, którego wcześniej nie dostali. Wiecie, że tylko tyle wystarczyło? Mama pobłogosławiła. Okazało się, że chwilę później spodziewali się dziecka. To jest moc. I dzisiejsze Słowo Boże próbuje nas do tego zachęcić, aby błogosławić. Oczywiście rodzice też powinni błogosławić swoje dzieci. Łatwo błogosławi się wtedy, kiedy dzieci są dobre, miłe, uprzejme, kiedy słuchają rodziców, kiedy rodzic powie posprzątaj pokój, a dziecko od razu odchodzi od komputera i robi to w tym samym momencie. Ale kiedy dzieci sprawiają trudności, jest trudniej. Trudniej jest błogosławić szefowi, który jest zbyt wymagający, który w jakiś sposób może mnie oczerniać. Trudniej błogosławi się parafianom, którzy patrzą wilkiem, parafianom, którzy nie są w stanie mnie zrozumieć. Trudno błogosławi się nauczycielowi, który uwziął się na dziecko. Trudno, ale Bóg do tego nas zaprasza. Rodzina, błogosławieństwo. Maryja była uczona tego przez swojego syna. Wszystkie sprawy nosiła w swoim sercu. Nie rozumiała swojego dziecka, nie wiedziała, co się dzieje. Wszystko dla niej było absolutną nowością, ale jednak nieustannie mu towarzyszyła. Próbowała nauczyć się tego, co syn ma do przekazania. Tak jak my często nie znamy swoich rodzin. Ja widzę też, jak to u mnie bywało. Ja niewiele wiem na temat moich rodziców, pomimo tego, że ich kocham. Moi rodzice niewiele wiedzą na mój temat, poniekąd z mojej winy. Nie było jakichś takich większych rozmów i widzę to u wielu rodzin. Wiele rodzin nawet spotykają się przy stole. Rodzice nie wiedzą, czym żyją dzieci. Nie wiedzą, czym się interesują. Nie wiedzą, jakie mają problemy. Rozmowy są, a tak naprawdę jakby ich nie było. Kiedyś była w telewizji taka reklama Ikei, hiszpańskojęzyczna reklama, gdzie cztery klany rodziny spotkały się przy czterech różnych stołach. Prowadzący powiedział, że zasady gry są następujące. Kiedy ktoś źle odpowie na pytanie, musi odejść od stołu, gaśnie światło przy tej osobie i ta rodzina, która utrzyma jak najwięcej członków przy jednym stole, wygrywa. Początkowe pytania były banalnie proste. Ludzie dobrze się przy tym bawili, odpowiadali. Pytania typu, co nowego stało się na Facebooku ostatnio? Padały bardzo konkretne odpowiedzi, co to jest taniec swish swish. Były pytania dotyczące youtuberów, Instagrama, tego, co dzieje się w świecie mediów. Wszyscy znali odpowiedzi.
Ale nagle przyszła część druga. Prowadzący zadawał konkretne pytania i okazało się, że rodzina miała duży problem. Pierwsze pytanie, które zostało postawione. Jakiej muzyki słucha twój syn? I okazuje się, że pewna osoba nie zna już odpowiedzi. Jakie marzenia ma twoja żona? Co chciałby zrobić twój mąż? Jak spotkali się twoi rodzice? Wymień przyjaciółkę twojej córki. Największe osiągnięcie babci. I po kolei wszyscy odchodzili od stołu. Okazało się, że ludzie się nie znają. Nie rozmawiają ze sobą. Te rozmowy są płytkie, o niczym. I to daje do myślenia. Takie wielkie konkrety rodzinne. Zatem czasu mamy coraz mniej. Czasu na to, aby poznać swoją rodzinę, aby zacząć żyć Bożym życiem. Czasu, aby odkrywać moc błogosławieństwa. Czasu, aby wrócić do Kościoła katolickiego. Czasu, aby pojednać się z Bogiem. Czytałem kiedyś w książce Lewisa historię, w której to zły duch, generał, zaprosił trzy inne duchy po to, aby zmienić nieco taktykę. Okazało się, że stara do niczego się nie nadaje. I zaczęli dyskusję. Pierwszy mówi: mam genialny pomysł. Musimy pokazać ludziom, że Boga nie ma. No i generał tylko się uśmiechnął, mówi: przecież to nie działa. Non-stop próbujemy pokazać, że Boga nie ma, ale wiedzą, że jest. Próbują to wyrzucić ze świadomości, ale wiedzą, że jest. Drugi mówi, to pokażmy w takim razie, że Bóg nie interesuje się nimi. Generał tylko się uśmiechnął, mówi, ale przecież to nieprawda. Każdy, który będzie chciał znaleźć Boga, dowie się, że Bóg się nim interesuje. I trzeci mówi, to może w takim razie wmówmy ludziom, że mają jeszcze mnóstwo czasu. Genialne, odpowiedział generał. Genialne. Musimy wmówić ludziom, że mają na wszystko jeszcze czas. Na to, aby spotkać Boga, na to, aby się nawrócić, na to, aby poznać swoją rodzinę, na to, aby nauczyć się mocy błogosławieństwa, na to, aby żyć pełnią życia. Na wszystko macie czas. Jako ksiądz też kiedyś się na tym złapałem. Bardzo często pojawiają się hasła typu: ja jeszcze zdążę się nawrócić. Jeszcze do śmierci zdążę się nawrócić. Natomiast kiedy karmimy się czymś przez całe życie, faktycznie później przynosi to owoce. W wakacje jechałem wypożyczonym samochodem.
Była zmiana kierunku ruchu, nie zauważyłem tego, przez dosyć długą trasę jechałem spokojnie i okazało się, że wjechałem na skrzyżowanie. Usłyszałem tylko klakson. Spojrzałem w prawą stronę, jechał na mnie rozpędzony samochód. Wiecie, pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, to nie było to, że Panie Boże, przepraszam za wszystko, co zrobiłem. Nie była to myśl o mojej rodzinie, o moich marzeniach. Pierwsza myśl, która pojawiła się w tamtym momencie, wiedząc, że samochód, który na mnie pędzi, jest kilka metrów ode mnie, to było: ojej, to nie mój samochód. Ja byłem przerażony, kiedy okazało się, że nic się nie stało, zatrzymałem się na poboczu, musiałem na chwilę wyjść, ale ten fakt bardzo mnie zasmucił. Ja nie pomyślałem o Bogu. No w końcu jeszcze mam czas. To nieprawda. Nie wierzcie w to. Już teraz trzeba zacząć szukać Boga. A rodziców błagam, wszystkich rodziców, nauczcie się błogosławić swoje dzieci. Małżonków też o to proszę. Błogosławcie sobie nawzajem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.